Wstanie, proszę wstać. I imię i nazwisko proszę podać.
Daniel Marcin Martyniuk.
Mhm. Urodził się pan gdzie i kiedy?
Urodzony Bielsk Podlaski.
Imiona rodziców?
Zenon Danuta.
Zenon i Danuta. Nazwisko panieńskie matki? Obywatelstwo ma pan polskie.
Polskie.
Wykształcenie?
Wyższe.
Wyższe, tak? Stan cywilny?
Żonaty.
Żonaty jest pan, tak? Z tego, co wynika z aktu oskarżenia, posiada pan na utrzymaniu jedno dziecko.
Tak.
Mhm. Z czego się pan utrzymuje w chwili obecnej?
No jest jakichś prac dorywczych takich, nie mam stałego źródła dochodu.
Utrzymuje się z prac dorywczych, brak stałego źródła dochodu. A jeśli chodzi o te prace dorywcze, to kwota, jaką pan miesięcznie zarabia, to jaka jest to kwota?
Znikoma, około 1000 zł.
Dochód około 1000 zł miesięcznie. Czy majątek pan posiada jakiś, czy nie?
Posiadam mieszkanie.
Mhm. Mieszkanie. Samochód.
Samochód także.
Mhm. Posiadam również samochód. Czy był pan kiedykolwiek karany?
Nie.
Napiszemy. Nie karany, chociaż w aktach sprawy znajduje się karta karna pańska. I jeszcze mam jedno pytanie z pytań formalnych. Czy leczył się pan kiedykolwiek psychiatrycznie?
Nie.
Nie leczony psychiatrycznie. Panie mecenasie, czy jakieś uwagi co do danych osobowych?
Nie mam pytań.
To na razie oskarżonego poproszę o, żeby oskarżony usiadł. Czy do tego czynu pan się przyznaje, czy pan się nie przyznaje?
Przyznaję się.
Przyznaje się. Czy chce pan złożyć wyjaśnienia w tej sprawie?
Nie. No.
Nie chcę składać wyjaśnień. Czy chce pan się dobrowolnie poddać karze?
Tak.
Chcę dobrowolnie się poddać karze. Panie mecenasie, proszę bardzo, jaka jest propozycja z waszej strony?
Oskarżony proponuje wymiar kary 3 miesiące ograniczenia wolności z obowiązkiem wykonywania pracy na cele społeczne w wymiarze 20 godzin miesięcznie i
Miesięcznie. Mhm. 3 miesiące ograniczenia wolności z obowiązkiem prac społecznych. Ile godzin miesięcznie?
20 godzin miesięcznie oraz orzeczenie przepadku dowodów rzeczowych.
20. Mhm. Dobrze, taki wniosek mamy odnotowany. Zakładam, że pan do tego wniosku się przychyla.
Oczywiście.
Zarządzę 5 minut przerwy. W ostatnim słowie, co pan ma do przekazania sądowi?
No ja to przyjmuję to, co mówi mój obrońca, pan Andrzej Kowalski. No i też chciałbym wszystkich przeprosić po prostu za to, za swoje zachowanie. I zobowiązać się do tego, żeby więcej nigdy nie używać żadnych środków odurzających, nawet jeśli to jest marihuana. I tyle, naprawdę, żałuję tego, co zrobiłem i chcę jak najszybciej już po prostu mieć wszystko zakończone za sobą i zrekompensować to, tak jak mówił pan adwokat, Pracami na rzecz jakiejś społecznej, najlepiej, nie wiem, czy to będzie w domu opieki społecznej, czy w jakimś schronisku.
To już na etapie postępowania wykonawczego to zostanie ustalone, także będzie pan wiedział, gdzie ma pan się zgłosić.
Dobrze.
Dobrze, dziękuję bardzo. W trybie artykułu 387 Kodeksu Postępowania Karnego o skazanie go bez przeprowadzenia rozprawy na warunkach w dniu dzisiejszym ustalonych. Zakładam, że innych wniosków dowodowych pani prokurator nie zgłasza, panie mecenasie, wy nie
Nie, dziękuję, nie zgłaszam.
Nie zgłaszam żadnych wniosków.
zgłaszacie również. Uznaję zatem, że strony nie żądają uzupełnienia przewodu sądowego. Jeśli tak, przewód sądowy zamykam. Pani prokurator, proszę bardzo.
W sądzie materiał dowodowy zgromadzony w sprawie nie budzi żadnych wątpliwości. Oskarżony przyznał się do popełnienia zarzuconego mu czynu. Właściwie złożył wniosek o poddanie się karze, tak, i kara została uzgodniona, zatem wnoszę o skazanie go na karę uzgodnioną w dniu dzisiejszym.
Na rozprawie się przyznam, pani mecenasie. Dziękuję bardzo. Panie mecenasie, proszę uprzejmie.
Wysoki Sądzie, sprawa należy do kategorii oczywistej. Zebrane dowody w postaci tych środków odurzających wskazują, że oskarżony posiadał je, z tym, że oczywiście na własny użytek w ilości niewielkiej, więc istnieją wszelkie przesłanki do tego, żeby go potraktować jako przypadek mniejszej wagi. Oskarżony proponuje wymiar kary uzgodniony z prokuratorem. Kara, oskarżony nie prosi o odstąpienie od wymierzenia kary, nie prosi o umorzenie tego postępowania, chce w godziwy sposób odpłacić za to, co uczynił. Uważa, że praca w charakterze takiego wolontariusza będzie dla niego i dla społeczeństwa pożyteczna i w ten sposób może po prostu odpłacić to naruszenie prawa.
Zadośćuczynienie.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Z dnia 10 lipca roku 2020 Sąd Rejonowy w Białymstoku, w trzecim Wydziale Karnym w składzie tu obecnym, przy udziale prokuratora po rozpoznaniu w sprawie Daniela Marcina Martyniuka, oskarżonego o to, że dnia 30 grudnia roku 2018 o godzinie 18:30 w Wasilkowie przy ulicy Białostockiej 106, mieszkanie 5, wbrew przepisom ustawy posiadał środki odurzające w postaci ziela konopi i innych niż włókniste o wadze 3,8 grama netto, to jest o czyn z artykułu 62 ust. 1 ustawy z dnia 29 lipca 2005 roku o przeciwdziałaniu narkomanii orzeka. Punkt pierwszy. Oskarżonego Daniela Marcina Martyniuka uznaje winnym popełnienia zarzucanego mu czynu i za czyn ten na podstawie artykułu 62 ust. 1 ustawy z dnia 29 lipca 2005 roku o przeciwdziałaniu narkomanii skazuje go, zaś na podstawie artykułu 62 ust. 1 ustawy z dnia 29 lipca 2005 roku o przeciwdziałaniu narkomanii w związku z artykułem 37a Kodeksu Karnego w brzmieniu obowiązującym przed wejściem w życie ustawy z dnia 19 czerwca 2020 roku O dopłatach do oprocentowania kredytów bankowych udzielanych przedsiębiorcom dotkniętym skutkami COVID-19, Dziennik Ustaw z dnia 23 czerwca 2020 roku, w związku z artykułem 34 paragraf 1 punkt 1 i 1a oraz punkt 1 Kodeksu Karnego, w związku z artykułem 35 paragraf 1 Kodeksu Karnego, w związku z artykułem 4 paragraf 1 Kodeksu Karnego orzeka wobec oskarżonego karę 5 miesięcy ograniczenia wolności z obowiązkiem wykonywania nieodpłatnej, kontrolowanej pracy na cele społeczne w wymiarze 20 godzin miesięcznie. Punkt drugi. Na podstawie artykułu 34 paragraf 3 Kodeksu Karnego w związku z artykułem 72 paragraf 1 punkt 5 Kodeksu Karnego zobowiązuje oskarżonego do powstrzymania się od używania środków odurzających. Punkt trzeci. Na podstawie artykułu 70 ust. 2 ustawy z dnia 29 lipca 2005 roku o przeciwdziałaniu narkomanii orzeka przepadek na rzecz Skarbu Państwa dowodów rzeczowych wymienionych pod pozycjami 1 i 2 wykazu nr 2 łamane przez 972 łamane przez 19 łamane przez P znajdującego się na karcie 183 akt sprawy. I punkt czwarty. Zasądza od oskarżonego na rzecz Skarbu Państwa kwotę 120 zł tytułem opłaty oraz kwotę 2173 zł 18 groszy tytułem pozostałych kosztów procesu. Proszę usiąść.